Smakołyków. Proszę bardzo. Co? Dziewczyny są zachwycone, to ich ulubiona guma Hubba Bubba. W dodatku taka ogromna. Ja zacznę. Ta guma jest taka niebieska. Tak, i taka smaczna. Hubba Bubba to moja ulubiona guma. Możesz jeść szybciej? Jest za duża, nie mogę jej ugryźć. Mam pomysł, duże nożyczki do dużej gumy. Właśnie tego potrzebuję. Prościzna. Suzy, teraz ty. Chętnie. Co? Papryczki? A gdzie moja guma? To niesprawiedliwe i nieśmieszne. Dobra, spróbuję. Od małego kęsa chyba nic mi nie będzie. O nie, to jest za ostre. Mamy tu pożar. Trzymaj, to jest twoje. Nie, zabieraj to. Teraz twoja kolej. Pokaż, co masz. Co to, Hubba Bubba? Skąd ona się wzięła? Co to było? Przepraszam, to nasza sprawka. Chciałabym, żeby trafiło mi się coś smacznego. Właśnie o to mi chodziło. Hubba Bubba o smaku truskawkowym. Ciekawe, co ja dostałam. Co? To przecież cała masa brokułów. Nie cierpię ich. Dobrze ci tak.
What?
Co? Torba papierowa cię nie uratuje. Wygląda na to, że Monika postanowiła ukryć się pod warstwami toreb. Ale Emma tego tak nie zostawi. Co? Jeszcze jedna? Jeszcze jedna? Ile ich tam jest? Moja cierpliwość się skończyła. Co robić? Wiem. Co Emma kombinuje? Postanowiła zwabić Monikę smakołykiem. I to działa. Jak to pięknie pachnie. To smacznego.
Oh my God.
Fu, co za ohyda. Zabierzcie to ode mnie. Nie chcę nawet widzieć tych brokułów. No to zajmę się swoją gumą. Smakuje jak prawdziwe truskawki. Niesamowita. Chcę więcej. Fuj. Ja też chcę spróbować. Ej, zostaw to moje. Dziewczyno, ona jest taka duża, że wystarczy dla wszystkich. Ona będzie tylko moja. Dobrze ci tak. Nie martw się, nie pozwolę cię skrzywdzić. Dziewczyny, nie zapominajcie o challenge'u. Dostałam ogromną hubę bubę o smaku coli. Jest najlepsza na świecie. A ty co masz? Spójrz, mam prawdziwą pizzę. Zaraz ją zjem. Jest pyszna. Ja też chcę. Spadaj, masz swoją własną gumę. Nie to nie, moja i tak jest lepsza. Ciekawe, co się stanie, jeśli dodam mentosów. Suzy, to bardzo zły pomysł. A według mnie bardzo dobry. Monika, to dla ciebie. Dzięki. O nie! Suzy znowu nabrała Monikę. Jesteś taka łatwowierna. Nie gadam z tobą. Dziewczyny się chyba nudzą. No to łapcie. To automaty ze smakołykami, z czekoladowymi kulkami i z gumami.
Zobacz, co tu mam. Monetę. Użyję jej do wyciągnięcia moich czekoladowych kulek. Ojej, jak ich dużo! To dopiero apetyt. Uwielbiam czekoladę. Ja też mam kilka monet. O nie, w moim portfelu jest dziura. Masz pecha. A ja znalazłam kolejną monetę. Mam pomysł, zabiorę ci ją. Co się dzieje? Przestań! Monika, to nie fair, to moja moneta. Oddaj ją, przestań. Za późno, teraz ja też mam całą górę gum. Mam zamiar spróbować wszystkich smaków naraz. I co ja mam teraz zrobić? Podziwiaj mojego balona. O nie, jest ogromny! Monika, dokąd uciekasz? Nie odlatuj! Pa, będę za tobą tęsknić. Wow, to guma Lovis. Czujecie już miłość w powietrzu? Raczej coś paskudnego. Co ty tam masz? Spleśniały ser to straszne, nie mogę oddychać.
No!
Emma, zaczynaj.
Okay.
Chętnie. Wow, jest jej tak dużo. Guma jest taka słodka. Ja też bym chętnie spróbowała. Ciekawe, ile gum jest w pudełku.
All right, all right, all right.
Myślę, że jest ich bardzo dużo. Zgadza się, nawet nie jestem w stanie ich wszystkich zliczyć. Ja mogę policzyć i spróbować. Nie ma mowy, poradzę sobie. Emma, ale masz apetyt. Ta guma jest tak soczysta, że nie mogę przestać. Daj mi spróbować, proszę. Naprawdę chcę spróbować. Nie.
No.
Chociaż, dobra, wszystko dla mojej przyjaciółki. Emma chyba coś kombinuje. Chwileczkę, nie wydaj mnie. Jeszcze coś dorzucę. Gotowe. Wyszła niezła ohyda. Specjalnie dla Moniki. Jeszcze muszę to ładnie zapakować.
Thank you.
Częstuj się! Dziękuję, jesteś najlepszą koleżanką. Co to jest? Zabierz to z powrotem. Nie, to prezent, więc go wyrzucę. Monika, nie denerwuj się, lepiej zjedz swój ser. Spróbuję kawałek, ale paskudny, nie zjem ani kęsa. Jest zbyt gorzki i kwaśny. Co ja mam z nim zrobić?
Hey.
Wiem, Emma, zobacz, jaki duży ptak. Gdzie? Nic nie widzę. Gdzie go wyrzucić? Już wiem. Zjadłaś tak szybko? To podejrzane. Byłam po prostu głodna. Co jest? To serowe bombardowanie. Emma, uważaj.
What? What's the matter?
Ser? Skąd on się tu wziął? Nie mam pojęcia. To twój ser.
Hey, you.
Fu, nienawidzę zgniłego sera. Moja biedna głowa. Dziewczyny, trzymajcie. Super, świetnie. Suzy ma wielki kubełek lodów, a Monika wiaderko gum. Ja zacznę. Dobra. Mam łyżkę. Nie jest za mała. Ta będzie dobra.
O nie, Suzy zamarzła. Co robić? Mam pomysł. Suszarka do włosów sprawdzi się idealnie. Dzięki. Co to jest? Lody Suzy roztopiły się i zamieniły w koktajl mleczny. Nie da rady zjeść ich łyżką. Wiem, wypiję to. Suzy, jesteś cała brudna. Nieważne, to jest takie pyszne i słodkie. Teraz ja. Co się stanie, jeśli roztopię gumę? Fu. Zepsułaś wszystkie gumy. O nie, jak ja to teraz zjem? No to był naprawdę świetny pomysł, brawo. I jak wam się podobają zestawy takich gum? Są super! Chcę tego spróbować. O! Ja też otworzę. Ty masz tęczową. Odczep się od mojej gumy. Tak? No to się trzymaj. Zróbmy sobie zawody. Kto nadmucha najwięcej balonów z gumy, ten wygrywa. No dobra, czas, start. Monika jest naprawdę dobra w robieniu balonów. Suzy niestety została w tyle. Wiem, jak wygrać. Właśnie tak. Jaka szkoda. Teraz muszę zjeść całą gumę sama. Bardzo dużo straciłaś, Monika. Zjadłaś całą moją gumę.
What?
Sprawdźmy, co tam mamy. Klucz.
Hey!
Ja też mam klucz. Spójrz, skrzynia. Otwieraj. Coś poszło nie tak. Suzy, jak mogłaś złamać klucz? Jak się teraz dowiemy, co jest w skrzyni? Zrobiłam to niechcący. Chwileczkę, pachnie jak czekolada. To czekoladowy klucz. I w dodatku bardzo smaczny.
Cool!
Okej, ale jak otworzymy skrzynię?
Awesome!
Nie martwcie się, mam pomysł. Co ty znowu wymyśliłaś? Kilka ruchów i gotowe. Wow, to mapa. Wygląda na to, że dziewczyny znalazły prawdziwą mapę skarbów. Wow, to ona! Najwyraźniej Emma ma klucz do skarbu, który zaznaczono na mapie. Pożyczę.
What?
Emma jest zdeterminowana. Nie przeszkadza jej ani upał, ani zimno. Najważniejsze to znaleźć skarb piratów. Hurra, znalazłam go! Suzy, już biegnę. Suzy, przesuń się.
What?
Oto i on, mój skarb. O, Emma otworzyła skrzynię. Ciekawe, co tam jest. Skarby, diamenty, słodycze? Wow! Chodź do mnie. Pięknie pachnie. Sprawdźmy, jak smakuje. W środku musi być coś naprawdę pysznego.
What?
Albo i nie.
What?
To obrzydliwe. Już nigdy nie nabiorę się na piracki skarb. Suzy i Kate toczą bitwę. Każda z nich chce jako pierwsza sprawdzić, co jest pod kloszem. I zwycięża Kate. Co tam jest? Wow, prawdziwa torebka Chanel. Marzenie każdej dziewczyny. Co jest w środku? Wow, przeszłaś metamorfozę. Bardzo ci pasuje. A co tam jest? Wow, ale fajne, lakier do paznokci. Chcesz, żebym zrobiła ci manicure? Pewnie. Zrobię z ciebie prawdziwą ślicznotkę. Kate, czy trzy kolory naraz to nie za dużo? To jest to, czego właśnie trzeba. Suzy, jesteś prawdziwym rosomakiem. Przynajmniej teraz możesz jeść bez widelca, wystarczą paznokcie. Nie chciałam takiego manikiuru. Suzy, teraz twoja kolej. W ten sposób będziemy czekać do rana. Kate, pomóż jej. Wyglądasz jak dinozaur. Pomocy, mam łapy. Ach tak? A masz. To boli. Suzy postanowiła pozbyć się swojego manikiuru. Nam się tak bardzo podobał. Przynajmniej teraz mogę w spokoju podnieść klosz. Wow, co za torebka. Mam ochotę ją zjeść. Nie chcę się otworzyć. Spróbuj zębami. To jest najlepsza torebka w historii. Jest piękna i bardzo smaczna. Ja też taką chcę. To jest pyszne. Wow, coś tam jest. Co tam jest? Ja też mam lakier do paznokci w torebce. Chcesz? Teraz ja mogę ci zrobić manicure. Tak, chętnie. Suzy, czy tak można traktować swoich najlepszych klientów? To jest najlepszy manicure. Gotowe. Co się stało z moimi paznokciami? Manicure za manicure. Co za koszmar. Jak ja mam chodzić z takimi palcami? Suzy to nie obchodzi. Delektuje się smakiem swojego czekoladowego lakieru.
Mhm.
Czy to naprawdę czekolada? Pyszne.
Come on!
Podnosimy. Co to jest? Pusty kubek. U mnie też jest pusty. Mam pomysł. Trochę kakao. Suzy, co ty znowu kombinujesz? Koc, żeby było przyjemniej. I moja ulubiona książka. To jest idealny wieczór.
Awesome!
Tak, to naprawdę super.
Yes!
Chyba do ciebie dołączę. Ciepłe mleko i kakao to jest właśnie to, czego trzeba.
Cool!
Spróbujmy. O nie, mój kubek!
Suzy, nie ciesz się zbyt wcześnie. Pamiętaj, w jakim wyzwaniu bierzesz udział. Chwileczkę. To jest kubek z czekolady. Dlaczego ona zawsze ma szczęście? To jest pyszne. Roztopiona czekolada jest moją ulubioną. Jest taka miękka, ciepła i słodka. Rozkosz. A ja też doskonale spędzam czas ze swoją książką. Bez całej tej pysznej czekolady. Kto tym razem jako pierwszy sprawdzi, co jest pod kloszem? Suzy czy Kate? Suzy, co tam mamy? To czekoladowy pantofelek z cukierkami M&M's w środku. Poszczęściło mi się co za pyszności. Od czego by tu zacząć? Zacznę od tego małego cukiereczka. Trochę magii. Wow, niebieska czekoladowa fontanna. Emma, nie ma co zazdrościć. Może Suzy się z tobą podzieli. W międzyczasie możesz poszukać kubka. Po co kubek, skoro jest pantofelek? Wow! Fajnie. Spróbujmy. Jakie to pyszne. Dlaczego ona ma zawsze szczęście? Czekoladę można jeść bez końca, zwłaszcza gdy jest taka pyszna. Komuś tu przydałaby się kąpiel. Moja kolej. Co za but! Taki jaskrawy i piękny. Okej, dopóki Kate jest zajęta, mogę cieszyć się fontanną ile chcę. Suzy, to właściwie moja kolej. Dobra, czas się pożegnać. Wystarczy. Nie smuć się. Zobacz, jakiego mam świetnego pantofelka. Zamierzam go teraz przymierzyć. Wow, co za gibkość. Jest idealny. Pasuje mi? Tak, tak, tylko opuść już tę nogę. Po prostu mi zazdrościsz. Oczywiście. Jesteś przecież prawdziwym kopciuszkiem. Wow. Pora iść na bal. Ups. Boję się, że czas minął. Kate, gdzie się podziałaś? Nie, Kate! Kate, jesteś tam? Podnosimy. Śminki. Tylko która ma te czekoladowe, a która prawdziwe? Kate coś wyczuła. Czekolada. Szczęściara. Kate, twoje zęby są w szmince. To wygląda przerażająco. Co? Zaraz to naprawimy. Suzy, co ty znowu wymyśliłaś? Ty i tak pięknie wyglądasz.
Gotowe. Wow, to niezwykłe rozwiązanie. Kate? Co za pocałunek. Od tego nie da się uciec. Zadziałało. Kate, nie masz nic przeciwko, ja tylko spróbuję. Tę i tę i może jeszcze tę. To jest takie pyszne. Kate, nie smuć się. Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Fu, to prawdziwy globus jest do niczego. A mi się poszczęściło, mam całą czekoladową ziemię. Zacznę pierwsza. Okej. Suzy, wywołałaś trzęsienie ziemi.
What?
Co to było?
No.
Myślę, że to jego sprawka. Zdecydowanie. On za tym stoi. Dawaj, zaczynaj pierwsza. Tak, tak będzie lepiej. Suzy, nie, przestań, nie rób tego. A co z bezpieczeństwem Emmy? Ruszamy! Pomocy! Co się dzieje?
No!
Przejęcie ziemi zakończyło się sukcesem. To jest takie pyszne. Suzy, opuść mnie na dół natychmiast. Nie ma mowy, zostań tam. Podczas gdy ja rozkoszuję się moim czekoladowym globusem. Co za pyszności. Pizza, jak fajnie! To jest moje ulubione danie. Spójrzcie, jest też ser. Trzeba go zetrzeć na tarce i dodać do pizzy. Jesteś w tym całkiem dobra, Jess. Ser na pewno sprawi, że moja pizza smakuje jeszcze lepiej. O tak, jest boska! Mogłabyś się pospieszyć, ja też jestem głodny. Przepraszam, Andy, ale teraz moja kolej. Dostałam większy kawałek sera. Jak ładnie wygląda na pizzy. Zgadzam się, ślinka mi cieknie na jego widok. Nie udław się. Radzę nie patrzeć, jak jem. Nie mogę oderwać wzroku. Andy, mam dobrą wiadomość. Twój ser też już jest. Szybko zetrę go na tarce. Zobaczcie, jak go dużo. Ten kawałek po prostu się nie kończy. Jestem już zmęczony. Duża porcja ma swoje minusy. Na razie idziemy na małą drzemkę. Ja też z chęcią odpocznę. To nasza szansa, Jess. Wiesz, o co mi chodzi? Oczywiście. Szybko weźmy pizzę i zjedzmy ją, zanim Andy się obudzi. Jakie to jest dobre. Nie mogę przestać. Świetna przekąska. Co? Nie!
Tylko jeden kawałek gumy, jakie to smutne. Moja porcja wygląda o wiele bardziej atrakcyjnie. Ale wciąż nie jest idealna, moja natomiast jest spełnieniem marzeń. Zak, naprawdę jesteś szczęściarzem. Ale to ja zacznę. Myślę, że uwinę się szybciej niż wy. Zastanówmy się, ile gum jest w opakowaniu. No cóż, nieźle. Wystarczy, żeby rozpieścić kubki smakowe. Co za bogaty smak. Jess, twoje policzki są tak spuchnięte, że zaraz pękniesz. To jakaś kara? Nie mogę nadmuchać mojego balona. Nie śmiejcie się, po prostu muszę się skupić. Ups, przypadkowo wyplułam gumę. Fu, prosto w moim kierunku, zabieraj ją. O nie, spójrzcie, co się z nią stało. Wygląda ohydnie. Zaraz zwymiotuję. Nie zjem już tego. Na pewno z moją gumą to się nie stanie. Zacznę od zdjęcia opakowania. A teraz można spróbować. Czy to wszystko zmieści się w twoich ustach? Nie martw się, wiem, jak radzić sobie z gumą. Nic nie rozumiem. Po co to podrzucasz? Żeby potem złapać ustami. Właśnie tak. Czy to nie fajne? Wow, 10 na 10. Czas na porządną pracę szczęki. No dalej, skup się, Mary, możesz to zrobić. Chyba coś mi wychodzi. O nie, duszę się! Pomocy! Musimy ją ratować, Zak! Nie rób tego, proszę, dam sobie radę! O nie, twoja ośliniona guma trafiła prosto w moje czoło. Fuj, trzeba ją natychmiast odkleić. To obrzydliwe. A ja myślę, że jest okej. Jestem gotowa ją zjeść. Obrzydliwe jak mogłaś. Super, pyszności. Mam nadzieję, że moja guma nigdzie nie spadnie. Oj, było blisko. Spokojnie, będzie dobrze. Uff, dzięki Bogu. Bałem się, że runie. Ale jak się dobrać do tej góry? Spróbuję jeszcze raz. Tylko ostrożniej. O nie! Skąd się wzięła ta ryba? Mówiłam ci, że nie będę tego jadła. Zaraz znajdę tego, kto to zrobił i na pewno będzie miał kłopoty. O, Zak, cześć! Dlaczego tu jesteś? Chciałem się dowiedzieć, do kogo należy ta ryba. A, chyba już rozgryzłem. Suzy zabiera ją z powrotem. Oddaję. Nie trzeba było. Fu! Dobrze ci tak.
Jaka pyszna guma. Znalazłem winowajcę. Teraz można się zrelaksować. Gdzie się podziała moja guma? Tutaj, zostawiłyśmy ci jedną. Dzięki bardzo. Ale nie mogę się oprzeć wrażeniu, że zostałem oszukany. Jestem szalenie głodny. Najwyższy czas, żebyśmy coś zjedli. Mam tabliczkę czekolady. Super, jak pachnie. Dlaczego tylko Mary ma przekąskę? Ja też chcę. Wspaniała, ale troszkę mała tabliczka czekolady. Spójrzcie, dostałam od razu kilka naraz. Co za szczęście. Dlaczego włożyła się do miski? Chcę je roztopić. Zobaczycie, wyjdzie fajnie. Myślę, że to świetny pomysł. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć efekt. Gotowe. Teraz zobaczymy, co wyszło. Wow, cała miska gorącej czekolady. Tak, wygodnie to będzie pić przez słomkę. Jest pyszne. Miałam dobry pomysł. Jess ma jeszcze jedną tabliczkę. To genialne, jedzenie czekolady i popijanie jej czekoladą. Tak, to było pyszne. Mam przeczucie, że niedługo zobaczę swoją porcję czekolady. Intuicja mnie nie zawiodła, już jest. Wow, jak dużo! Chciałabym być na miejscu Andy'ego. Wy już zjadłyście swoją czekoladę, teraz moja kolej. Z tylu tabliczek można zbudować całą fortecę. Wow, wygląda niesamowicie. Ostatnia tabliczka jest na miejscu. Moje arcydzieło gotowe. Można próbować. O tak, to jest po prostu wspaniałe. Wybacz, Andy, ale będę musiała zniszczyć twoją słodką fortecę. Wow, czekolada wylądowała tuż pod moim nosem. Dobra, częstujcie się. Dlaczego w tym rożku jest tak mało lodów? Nie podoba mi się to. Wygląda słabo w porównaniu z moim. Co to jest? Największy rożek, jakiego kiedykolwiek widziałam, jest wspaniały. Dobra, ja zacznę. To nie potrwa długo. Lodów jest tak mało, że nie mogę ich nawet językiem wydobyć. Kurczę, nie sądziłam, że to będzie takie trudne. Dobra, mam tego dość, trzeba coś zrobić. Chyba coś wymyśliłam, po prostu przekręcę rożek. To nie był dobry pomysł, Emma. Kurczę, nadal nie mogę zjeść lodów. Wreszcie mam je w rękach. Choć nie wyglądają zbyt dobrze. Dobra, zadowolę się tym, co mam. Swoją drogą są pyszne. Można polizać lody i zagryźć wafelkiem. Wspaniale.
Kissy, kissy.
Masz bardzo dziwny gust, Emma. Muszę dostosować się do okoliczności. Cieszę się, że i ja mogę teraz spróbować lodów. Ej, co ty robisz? Degustuję. Nie możesz, to moje lody. Ale są tak dobre, że nie można się od nich oderwać.
Zjadłaś już swoją kulkę, wystarczy. Nie zbliżaj się więcej do moich lodów. Sam się nimi zajmę, bez twojej pomocy. To jest naprawdę dobre. Nie wiem, który z nich najbardziej mi smakuje. Wafelek też jest smaczny. Zapamiętam ci to. Przestańcie się kłócić, życie jest piękne. Wystarczy spojrzeć na prezenty, jakie nam czasem daje. Ten rożek jest tak ciężki, że ledwo mogę go utrzymać. Jedz szybko, Suzy! Masz rację, Quentin. Im więcej zjem, tym rożek będzie lżejszy. W razie czego możesz liczyć na moją pomoc.
Baby!
Myślę, że sama sobie poradzę, nie ma pośpiechu. Będę się nim cieszyć. Jakie to jest pyszne. Każda kulka jest wyjątkowa. Rewelacja. Szkoda, że mogłam spróbować tylko jednego smaku. Oj, jakoś mi zimno. Co z nią? Ej, Suzy, jak się masz? O nie, odmroziłam sobie palec. Musimy ją jakoś rozgrzać. Wiem, co nam pomoże. Włącz gorące powietrze. O tak, jak ciepło. Znów czuję swoje ciało. Bardzo wam dziękuję, jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Nie ma za co, jesteśmy zespołem. To było straszne. Hot dogi, świetnie! Mój wygląda na bardzo małego w porównaniu z waszymi. To na pewno, zobacz, co ma Mary. Największy hot dog, jakiego kiedykolwiek widziałam. Mam nadzieję, że moja porcja będzie mi smakować. O tak, jest świetna.
Mhm.
Szybko to zjadłaś, Jess. Teraz ty, Andy. Jestem gotowy.
Huh?
Jeju, jaki jesteś niezdarny. To nie moja wina, hot dog sam się rozpadł. Nie mam ochoty jeść samej bułki. Muszę coś wymyślić, żeby uniknąć tej samej wpadki. To nie będzie łatwe, Mary.
Ah.
Nic nie szkodzi, znalazłam rozwiązanie. Trzeba wziąć większą bułkę, żeby wszystkie kiełbaski się w niej zmieściły. Pyszności. To genialne, dlaczego na to nie wpadłem? Brawo! Jesteśmy z ciebie dumni. Dziękuję.